Hello, my name is Renata. My channel is named Learn Polish with Renata. I'm showing you flamingo. I love flamingos. Oh, they can be noisy. They've got the color from algae, what they eat. It is beautiful here. Please share my video with your friends or family and give me a thumb. That will help me with development of my channel. Proszę, zobacz. Flamingo. Tamten z tyłu wygląda przystojny, długie nogi. O, i szukają. Nie wiem, czemu one taki hałas robią. Czy one szukają partnera albo partnerki? O, te dwa chyba to jest para. EP. Ta z tyłu mniejsza, ta jest większa. Te dzioby mają bardzo ładne. Te dzioby, one idą tak na dół, żeby mogły sobie nabrać wody i jeść stamtąd różne drobne ustroje. Jest bardzo ładnie. Bardzo dziękuję. Do widzenia.